Robimy taką akcję w całym województwie. Zarząd województwa jest dzisiaj w każdym szpitalu, w każdym oddziale dziecięcym, tam gdzie są dzieciaczki, żeby im troszeczkę umilić na twarzy, żeby ten uśmiech zagościł w dniu dzisiejszym. No oczywiście też podziękować dla ordynatorów, dla pracowników oddziałów dziecięcych, żeby jak najmilej ten dzień wypadł, ale żeby ta obsługa dzieciaczków i ta opieka medyczna była prawidłowa. Na pewno nasi pracownicy szpitali wojewódzkich robią to. Tak, nie ma za dużo tych dzieciaków dzisiaj na oddziale, ale to dobrze, bo znaczy, że nie, niewiele jest tych zachorowań. Staramy się opieką obejmować dzieciaczki, tak jak, żeby jak najszybciej wracały. Są tu rodzice, są dzieci w różnym wieku, ale tęsknią za domem, chcą do domu, bo to jest najlepsza przystań dla dziecka, tam gdzie w miłości może być wychowywane dziecko i żeby te zdrowie jak najbardziej dopisywało dla młodych ludzi.
To już taka mała tradycja, że, że święty Mikołaj w, w swoim dniu oddelegowuje osoby do, do, do rozdawania prezentów. Dzisiaj, dzisiaj oddelegował pana marszałka Marka Olbrysia i, i pan marszałek tutaj, myślę, uradował te dzieci, które miały to nieszczęście, żeby znaleźć się w szpitalu w Mikołajki.
W tym roku hospitalizowaliśmy już około tysiąca dzieci w naszym oddziale. W większości to są infekcje dróg oddechowych, przewodu pokarmowego, zakażenia dróg moczowych. Dużo mamy pacjentów diagnostycznych ze schorzeniami układu krążenia, z dolegliwościami neurologicznymi. No i niestety zdarza się bardzo dużo pacjentów z problemami natury psychicznej. My nie mamy psychiatry dziecięcego w szpitalu. Ordynator oddziału psychiatrycznego dorosłych nam tych pacjentów konsultuje. No i my wtedy wiemy, czy musimy ich koniecznie kierować do oddziału psych- psychiatrii dziecięcej, czy też możemy skierować do, do poradni, do dalszego leczenia. Ale problem jest, jest duży niestety.
Bardzo fajna akcja. Przede wszystkim podziękowania tutaj dla dyrekcji szpitala, dla marszałka, dla całego personelu opiekującego się dziećmi na oddziale. Miejmy nadzieję, że ten pobyt przez to inicjatywę nasze dzieci zapamiętają, no, można powiedzieć z uśmiechem na twarzy, szybciutko wrócę do domu na, na święta. Także życzymy przede wszystkim zdrówka i wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Jak przebiega współpraca tutaj Rady Społecznej i z dyrekcją szpitala?
Bardzo dobrze, jak widać wyniki ekonomiczne szpitala są zadowalające, bardzo dobre. Cieszymy się, że szpital, można powiedzieć tak w cudzysłowie, uwolnił się od zadłużenia, jakie miał kilka lat temu.
Współpraca no, przebiega bardzo dobrze, zresztą widać to po, po obradach sesji, które, które mamy. Najbliższa sesja dziewiętnastego, także można powiedzieć, będzie to taka sesja bardziej budżetowa, bardziej też podsumowująca rok. Mam, miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych niespodzianek. Inwestycje, które szpital pozyskał, środki na inwestycje też są bardzo zadowalające. Kolejne, kolejne inwestycje. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku również dojdzie być może do remontów od niektórych oddziałów, które tutaj pan dyrektor zapowiadał, także tylko się cieszyć.